Dziś pokażę Ci przepis, który zawsze kojarzy mi się z dzieciństwem. Smażone jabłka w cieście. Proste, pachnące i idealne na rodzinny podwieczorek. Wszystkie składniki znajdziesz w opisie filmu. Ja zawsze lubię zerknąć tam jeszcze przed gotowaniem, żeby wszystko mieć pod ręką. Obieram jabłka, najlepiej średniej wielkości. Wtedy idealnie mieszczą się na patelni. Kroję jabłka w plasterki, takie do jednego centymetra grubości. Nie za cienkie, żeby się nie rozpadały i nie za grube, żeby pięknie się usmażyły. Z każdego krążka wycinam gniazdo nasienne. Czasem używam kieliszka, czasem foremki. Zależy, co akurat mam pod ręką. W misce mieszam łyżkę cukru z cynamonem. Możesz dać erytrytol, jeśli wolisz wersję fit, smakuje tak samo pysznie. Obtaczam każdy plasterek jabłka w tej pachnącej mieszance. Cała kuchnia zaczyna pachnieć ciepłem i jesienią. A teraz czas na ciasto. Do miski wbijam jajko, to będzie baza. Dodaję cukier albo erytrytol, szczyptę soli i wszystko razem mieszam. Stopniowo wlewam mleko i dodaję przesianą mąkę z proszkiem do pieczenia. Dzięki temu ciasto będzie gładkie i bez grudek.
Masa powinna być trochę gęstsza niż na naleśniki, wtedy jabłka ładnie się obtoczą. Na patelni rozgrzewam masło klarowane. Lubię ten moment. Masło pachnie i od razu wiadomo, że będzie coś dobrego. Zanurzam jabłka w cieście i smażę na złoty kolor z obu stron. Patelnia skwierczy, a ja już wiem, że dzieci będą niecierpliwie czekać przy stole. Gotowe plasterki posypuję cukrem pudrem. To taki prosty dodatek, który sprawia, że wyglądają i smakują jeszcze lepiej. I gotowe. Ciepłe, pachnące jabłka w cieście. Idealne na rodzinny deser. Dziękuję, że gotujesz dziś ze mną. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnych przepisów.